Ćwiczysz, jesz zdrowo, rzucasz słodycze, a efektów ciągle nie ma. Jeśli to brzmi znajomo, to być może robisz jeden z kilku podstawowych błędów, które sprawiają, że dieta i trening wcale nie przynoszą rezultatów. Jakie to błędy? Dowiecie się z dzisiejszego filmiku. Hejka, tutaj Marta z Codziennie Fit i dzisiaj porozmawiamy sobie o takiej sytuacji, w której zmieniamy swój tryb życia, zaczynamy jeść zdrowo, ćwiczyć, rzucamy słodycze, jakieś swoje fast foody i tak dalej, a mimo to efektów sylwetkowych ciągle nie ma. Waga się nie zmienia, obwody się nie zmieniają, wygląd w lustrze też się nie zmienia i zaczynamy się zastanawiać, o co do cholery chodzi. Powodów może być kilka, ale zazwyczaj są to powtarzające się podstawowe błędy, które bardzo, bardzo często popełniamy, które dużo osób robi. Często z niewiedzy, czasami z tego, że po prostu w zły sposób się do tego zabieramy, więc dzisiaj przedstawię Wam wszystkie te najbardziej popularne błędy i też rozwiązanie na to, jak ich unikać i co zrobić, żeby w końcu te efekty się pojawiły. Pierwszy błąd jest bardzo, bardzo popularny, a mało się o nim mówi i dużo osób nie jest tego świadoma. A mianowicie bardzo często, kiedy staramy się odchudzać, przeceniamy swoją aktywność i to się dzieje na kilku polach. Po pierwsze, kiedy na przykład liczymy kalorie i staramy się właśnie jeść tyle, żeby osiągnąć ten spadek masy, bardzo często zawyżamy tą aktywność, wydaje nam się, że jesteśmy super aktywni, powinniśmy więc jeść sporo kalorii, a często okazuje się to nieprawdą, ponieważ mimo tego, że na przykład trenujemy nawet pięć razy w tygodniu po godzinie, to pozostałą część dnia spędzamy siedząc albo leżąc, najczęściej w komunikacji miejskiej siedzimy, w pracy, szkole siedzimy, wracamy do domu, spędzamy wolny czas też siedząc, w związku z tym to zapotrzebowanie kaloryczne wcale nie jest tak duże, jak nam się na początku wydawało. Druga sytuacja z przecenianiem aktywności fizycznej i tego, ile potrzebujemy, jest taka, że bardzo często przeceniamy też nasze treningi i wydaje nam się, że spaliliśmy tak dużo kalorii na tym treningu, że zrobiliśmy tak wiele, że możemy spokojnie sobie tam pozwolić na jedno albo drugie i trochę sobie tych kalorii nadrobić, no bo i tak na pewno spaliliśmy dużo więcej i tak te efekty przyjdą. Nie zawsze jest to, jest to prawdą, bardzo często przeceniamy tą nasze, te nasze spalone kalorie, co sprawia, że tych efektów nie ma, ponieważ jemy cały czas taką ilość kalorii, która utrzymuje naszą masę, a nie która ją zmniejsza. Jakie to jest rozwiązanie? Bardzo proste. Polecam przez tydzień obserwować swoje ciało, notować to, co jemy, ile to ma kalorii, przeliczyć chociaż przez tydzień, a jak nie przez tydzień, to chociaż przez trzy dni, żeby zorientować się, ile jemy. Potem możemy użyć kalkulatora zapotrzebowania kalorii, którego link, który link znajdziecie w opisie. To jest kalkulator na moim blogu, e, oparty o wzór dietetyczny, który się najczęściej stosuje i który powie Wam, ile kalorii potrzebujecie, żeby w ogóle funkcjonować razem ze swoją aktywnością i żeby utrzymać masę ciała. Od tego wzoru odejmujemy około piętnaście procent, dziesięć do piętnastu procent I mamy wtedy ilość kalorii, którą powinniśmy jeść, żeby chudnąć. Proste. Odchudzanie to tak naprawdę matematyka. Drugi błąd jest bardzo powiązany tak naprawdę z pierwszym, bo też dotyczy diety i też dotyczy tak jakby aktywności, ale w trochę innym sensie. Mianowicie takim podstawowym błędem, który robimy i który sprawia, że nie mamy efektów, jest to, że my po prostu nie mamy odpowiedniej diety do naszych celów. Czyli zaczynamy ćwiczyć, jemy zdrowo i ogólnie jemy więcej warzyw, mniej słodyczy i wydaje się, że wszystko jest ok, ale nie mamy stricte przystosowanego żywienia do tego, żeby schudnąć, czyli nie liczymy kalorii, nie, nie sprawdzamy, nie kontrolujemy, ile jemy, po prostu jemy zdrowo. I to u niektórych osób jak najbardziej się sprawdzi, zwłaszcza jeśli wcześniej jedliście nie do końca zdrowo, nie dbaliście o to, co jecie, to jeśli zmienicie e, swoją dietę, to rzeczywiście te efekty mogą się pojawić, ale nie u wszystkich. W związku z tym, jeśli te, tych rezultatów ciągle nie ma i ta sylwetka ciągle się nie zmienia, to radziłabym jednak dostosować dietę do naszej aktywności, dostosować dietę do naszego celu, bo to razem, trening i dieta, powodują, że są efekty. I teraz trzeci błąd zaprzeczy teraz temu, co powiedziałam przed chwilą, ponieważ oczywiście dieta i trening są najważniejsze w tym całym procesie, ale nie tylko. I trzeci błąd dotyczy właśnie tego, nie tylko, e, czyli tego, że czasami sen, stres i inne takie czynniki, o które nie dbamy, powodują, że nie ma rezultatów naszego odchudzania. O tym, jak ważny jest sen dla naszego zdrowia, ale też przede wszystkim dla procesu odchudzania mówiłam w innym filmiku. Tutaj Wam go gdzieś doczepię, chyba w karcie, będziecie mogli sobie kliknąć i zobaczyć. Ale jeśli właśnie zaniedbujemy albo sen, albo mamy bardzo stresujący okres, albo coś innego się dzieje, to bardzo często zaburzona jest nasza gospodarka hormonalna, co będzie wpływało na to, że na przykład efekty pojawią się wolniej albo nie pojawią się wcale. Więc warto na to zwrócić uwagę i oprócz y, tego, co jemy i jak trenujemy, zwrócić też uwagę na to, jak wygląda cały nasz dzień, a jeśli mimo wszystko nie możemy dojść, co jest nie tak, warto też zrobić profilaktyczne badania krwi, które często powiedzą nam, w czym może tkwić problem. I tutaj nie chcę Was straszyć, ponieważ jest taka moda teraz w internecie, że bardzo się straszy i że jeśli nie chudniesz, to na pewno coś jest nie tak z Twoim zdrowiem, musisz zrobić badania krwi, na pewno coś jest nie tak z tarczycą, z, z poziomem cukru we krwi z, i z innymi rzeczami. Nie zawsze tak jest. Bardzo często właśnie wszyscy jesteśmy zdrowi i to nie to jest powodem naszych, braku naszych efektów, ale może być. W związku z tym, jeśli przez długi czas nie możecie dojść, co jest nie tak, a jesteście pewni, że trening, dieta i wszystko inne jest prawidłowe, warto też się po prostu zbadać. Czwarty błąd e, to błąd, który polega na tym, że ciągle robimy to samo. Chodzi tutaj głównie o trening. E, Stały plan treningowy, plan treningowy, który powtarzamy przez jakiś czas, jak najbardziej jest ok i to właśnie on powoduje, że przychodzą efekty. Ale jeśli ciągle robimy ten sam trening cały czas, tylko ten sam, albo jakiś tam cykl treningów i nigdy nie zwiększamy intensywności, nie zmieniamy tego treningu, nie zwiększamy objętości, nie robimy po prostu nic, cały czas robimy to samo, to trudno oczekiwać, żeby pojawiły się efekty, ponieważ po jakimś czasie nasze ciało też przyzwyczaja się do tego treningu, a co za tym idzie, spala mniej kalorii, ten trening jest mniej efektywny i po prostu należy cokolwiek w nim zmienić. I tutaj nie chodzi o to, żebyście teraz codziennie robili co innego, bo to też, zaraz dojdziemy do tego w ostatnim punkcie, to też nie jest dobre dla efektów, ale raz na miesiąc, półtora, dwa miesiące zmienić trochę plan treningowy, do treningów na przykład dodać obciążenie, zwiększyć intensywność, zwiększyć objętość albo zrobić coś innego po to, żeby dostarczyć organizmowi takiego kopniaka, kolejny bodziec, który sprawi, że on zacznie współpracować i zacznie robić to, co Wy chcecie, czyli na przykład w tym, czyli na przykład w tym przypadku, czyli po prostu chudnąć. Ostatni błąd jest bardzo popularny, dużo osób nie zdaje sobie z niego sprawy, ale ja Was obserwuję, więc zdaję sobie sprawę, bo bardzo często się on przewija, a mianowicie to, że zaczynacie ciągle od poniedziałku i ciągle od nowa. Skąd to się bierze? Zazwyczaj z tego, że osoby wszystko chcą robić na sto procent. W związku z tym od poniedziałku dieta na sto procent, treningi na sto procent, nie chcemy niczego yy, pominąć, chcemy wszystko zrobić idealnie. Zaczyna się tydzień, pierwszy, drugi dzień, bardzo nam to dobrze idzie, a potem bywa różnie. Więc postanawiamy, że zaczniemy od poniedziałku, no bo przecież już teraz zjedliśmy coś słodkiego, nie zrobiliśmy treningu, wypadły nam trzy treningi, bo byliśmy chorzy, więc w ogóle się nie opłaca, już lepiej sobie pojeść tam do tego poniedziałku i od poniedziałku zacząć z taką wielką pompą, jak na otwarcie galerii handlowej. E, I co się w tym przypadku dzieje? Zaczynamy ciągle od nowa, więc ciągle nam się wydaje, że jesteśmy na diecie. W związku z tym zaczynamy się frustrować, ponieważ nie ma efektów, a przecież ciągle się staramy, ciągle ćwiczymy, ciągle jesteśmy na diecie. Ale jeśli przyjrzymy się temu, co robimy, to tak naprawdę jesteśmy na tej diecie i trenujemy dwa dni w tygodniu, czyli poniedziałek i wtorek, a w porywach do środy, a pozostałe dni czekamy na kolejny poniedziałek, kolejny tydzień, kolejny miesiąc, kolejny rok, aż znowu będziemy mogli zacząć od nowa. Zamiast tego polecam zacząć na pięćdziesiąt procent, na sześćdziesiąt procent, wpisać sobie w ten plan to, że czasami nie pójdziemy na trening, coś nam wypadnie, będziemy chorzy, będziemy mieli ochotę na coś słodkiego i po prostu przyjąć to do wiadomości, to jest życie. Dzięki temu cały czas będziemy ciągnąć nasz plan treningowy, cały czas będziemy starać się jeść zdrowo i te efekty w końcu przyjdą. Dużo, na pewno przyjdą dużo szybciej i będą dużo lepsze niż takiej osoby, która zaczyna ciągle od poniedziałku i ciągle chce zrobić wszystko na sto procent i cisnąć, bo to się nigdy nie sprawdza i Wy nie jesteście w stanie, uwierzcie mi, wytrzymać na sto procent przez cały czas, bo takie nie jest życie. Życie się zdarza, robią się różne rzeczy, mamy zachcianki i to jest jak najbardziej okej. No dobra, to tak naprawdę już wszystkie takie podstawowe błędy, które najczęściej spotykam u osób, które nie mają efektów, a starają się, pilnują diety, jedzą zdrowo, trenują. Jeśli Wy macie z czymś takim problem, dajcie mi znać w komentarzu, czy gdzieś może rozpoznaliście siebie. A jeśli nie, to mam nadzieję, że mimo wszystko ten film będzie dla Was przydatny i będziecie wiedzieć, na co uważać, żeby te efekty mieć. Jeśli film Wam się podobał, dajcie kciuka w górę, będzie mi bardzo miło. Zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i widzimy się już niedługo. Ja nazywam się Marta z Codziennie Fit.
I pomogę Wam żyć bez spiny. To co? Do zobaczenia. Hejka!